D L C lepsze niż sama gra, czyli witam was w mojej recenzji, w moim spojrzeniu na Elden Ring Shadow of the Erdtree, czyli D L C do samego podstawowego Elden Ringa. Uwaga, ten film może zawierać spoilery o D L C Shadow of the Erdtree, jak i o samym podstawowym Elden Ringu. Jeśli jednak ci to nie przeszkadza, to życzę miłego oglądania. Jeszcze na samym początku warto dodać, że jakimś ogromnym fanem Elden Ringa nie jestem. Znaczy tak, wiem, mój cały kanał się na tym opiera, ale to, że wielkim fanem nie jestem, nie znaczy, że uważam, że to zła gra. Uważam, że to bardzo dobra gra, ale uważam, że grałem w lepsze Soulslike'i, a w trochę z nich grałem i też mogę powiedzieć, że co nieco o nich wiem, bo jednak gram w nie w tym momencie to chyba już będzie z dwanaście lat życia, czyli to jest większość mojego życia, więc co nieco o nich mogę powiedzieć, bo gram... No pierwszą grą było Prepare to Die Edition, Dark Souls jeden mam na myśli. Ym, w ogóle, jeśli się zastanawiacie, czemu przez cały film y, będę miał trzy różne skiny, to po prostu przez to, że nagrywam to w trzy różne dni. I nie zwracajcie się też na to, że niektóre koszulki mogą być pomięte, ale nie chciało mi się specjalnie prasować. Yy, no i wydaje mi się, że to tyle. Przejdźmy do filmu. Siema, ja jeszcze wam na chwilę chcę przerwać odcinek, przepraszam za to, ale chcę wam po prostu powiedzieć, że jeśli na przykład ten fragment, co teraz będzie, czyli o świecie was nie interesuje, chcecie przejść do następnego, czyli poziomu trudności, czy jakiekolwiek innego, to pamiętajcie, że macie film podzielony tu na pasku, yy, macie podzielony film na segmenty, w których, no po prostu na segmenty yy, czasowe, w których co jest i jeszcze w opisie też macie, a jeśli nie będzie tu działało, no to też macie, tu wam w tym momencie pokazuję w tym miejscu, w który, w którym, kiedy się zaczyna jakby który segment. No dobra, ja wam już więcej nie przeszkadzam i znikam. Już przechodząc do świata, nie będę tu opisywał tylko budowy mapy i krajobrazu, który jednak uważam, że w tym D L C jest cudowny. Wydaje mi się, że krajobrazy nawet są piękniejsze niż w samym podstawowym Elden Ringu. To jednak opowiem tutaj ogólnie o świecie. Już na samym początku widzimy ten taki klimat mroczny i tajemniczy, który właśnie no, daje mi vibe starych Dark Soulsów. Sam świat jest otwarty. Wielkości wydaje mi się, że jest podobny do Pogrobna i dwóch Weeping Peninsuli, czyli tych na dole wysp. Coś takiego mi się wydaje. No i świat ogólnie jest otwarty. Jest trochę tam Legacy Dungeonów i wydaje mi się, że to jest właśnie największy plus tego D L C. Te Legacy Dungeony, czyli jakbyście nie wiedzieli, to są te takie duże, zamknięte lokacje, jak na przykład w podstawce mieliśmy Stormveil. Bo jednak otwarta przestrzeń to jest minus w tym D L C. Jak Jeździmy po tej mapie tym naszym koniem, czy zwiedzamy ją. Początkowo wszystko jest okej, początkowo wydaje się wszystko w porządku, ale z czasem po prostu ta mapa zaczyna być pusta. Najbardziej to widziałem w, wydaje mi się, tych miejscach, gdzie palce są spod ziemi, nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywa. Jest takie pierwsze miejsce, to jest tam na dole mapy, gdzie żeby tam się dostać, trzeba przyjechać plażą. Dosłownie na tej plaży nic nie ma. W tym miejscu, gdzie są palce, też nic nie ma. Jakby ta mapa jest pusta, tam są tylko potwory, nie ma żadnego nawet przedmiotu, są ogniska. I się okazuje, że na środku tego miejsca z palcami trzeba mieć jakiś gwizdek, który zdobywasz w jakimś kościele i dopiero później idziesz tam. No i myślisz sobie, jaka wielka walka będzie z bossem. Ja tak przynajmniej myślałem. Z tego powodu pojawiał mi się na przykład ten punkt tam, że można przyzwać. No i byłem pewny, że tam będzie jakaś wielka walka z jakimś bossem ciekawym czy coś. Okazuje się, że nie. Idziesz na środek, gwiżdżesz w odwłok nie wiadomo czego i dostajesz zwykły amulet. Okej, ten amulet może się komuś przydać, ale jakby, no nie, jak, jednak ta mapa wydaje się w pewnych elementach pusta i to jest największy minus. Jakby największy minus, wydaje mi się, D L C jest to, że po prostu ta mapa w pewnym momencie zaczyna nudzić. Mimo że jest piękna, mimo że ma cudowne krajobrazy, jak już mówiłem, lepsze niż w Elden Ringu, jak na przykład cały teren y, ukrytego grobu Haro, czy tam tego niżej Modre Wybrzeże, czyli te, ta część mapy z czerwono świecącymi kwiatkami, czy niebiesko świecącymi kwiatkami, ona wydaje mi się najpiękniejsza, jest najciekawsza. To nagle obok tego masz plażę, która jest pusta i właśnie jest ten teren z palcami, który też jest pusty. Ale dobra, przejdźmy do lepszych części tego D L C, bo tak zacząłem od minusów, czyli do Legacy Dungeonów. Uważam, że to są najlepsze, to jest najlepsza część tego D L C i to właśnie te tereny najbardziej oddają mi vibe takich Dark Soulsów. No na przykład jak mamy Donżon Cienia, czyli ten taki, to jest ten czarny zamek, on mi bardzo daje vibe na przykład Drangleic z Dark Soulsa dwójki. Po prostu czułem duch tych starych Dark Soulsów, mimo że Dark Souls dwa to jest trochę inny Dark Souls, to jednak miał vibe tych Dark Soulsów, tych Souls-like'ów, ten mroczny, tajemniczy i ciekawy tak naprawdę. Na tych niby pustych terenach w pewnym miejscu mamy i różne jaskinie, jak na przykład jaskinia, która prowadzi nas do całkiem nowego, ukrytego terenu. To w ogóle jest rzecz, o której też chciałbym wspomnieć, czyli dużo ukrytych terenów. W całym D L C są chyba trzy tereny, do których dostaje się przez ukryty sposób. Na przykład tu musisz y, użyć jakiegoś gestu przy mm, no, posągu, żeby się otworzyło. Tu musisz na przykład znaleźć ukrytą ścianę. Tu musisz na przykład przejść przez całą jaskinię. I to właśnie jest takie elementy, no ja pamiętam, że ominąłem jedną część ukrytą ścianą. Mimo że tam byłem, po prostu nie zauważyłem, że tam jest ukryta ściana. No są te jaskinie. Jest dużo jaskiń, są też katakumby, no i te jaskinie są akurat wyjątkowe, są bardzo ciekawe. Też w tych jaskiniach poznajemy na przykład, jak wygląda nasz cudowny Aleksander.
środku. Tak widzimy jakby środki słoi w, w, w jaskiniach. Ale te jaskinie są ładnie zbudowane. One są też ładne. Sam, w ogóle mówię, cała gra jest sama ładna. Teren, krajobrazy, które w, w tym momencie prawdopodobnie widzicie, są cudowne, no ale ten pusty teren zaczyna w pewnych momentach denerwować. Na przykład już ostatnią część, tam Raoch, czy jak to się tam nazywało, tak bardziej trochę szybko przebiegłem, bo no, po prostu już to był moment, gdzie już aż tak mi się bardzo nie chciało przechodzić tego terenu, bo starałem się jak najlepiej przejść całe D L C, żeby jak najwięcej nowości znaleźć i jak najwięcej właśnie mieć rzeczy do tej recenzji, którą właśnie teraz słuchacie. Też nie mogło zabraknąć oczywiście najważniejszego elementu każdych Souls-like'ów, czyli wielkich bagien. Tych wielkich bagien są Są chyba dwie czy tam trzy lokacje. Jeszcze tutaj chciałbym wspomnieć o w ogóle wejściu do D L C, bo to jest ciekawe, bo ja pamiętam jeszcze za czasów, bo ja grałem w Elden Ringa bardziej na premierę, przeszedłem całego, mm, zrobiłem, e, wszystkie trofea. Jeszcze zanim w ogóle było wiadomo, że będzie D L C, to gracze mieli teorię, że właśnie, bo do D L C tłumacząc wchodzi się przez, dotykając rękę Miquelli po zabiciu Moga. I pamiętam, że właśnie z tatą nawet o tym rozmawiałem, bo mój tata też grał w Elden Ringa. To by było dobre miejsce na D L C, że właśnie coś z tą ręką, albo na przykład za tym, bo to był dość pusty teren, no i właśnie gracze sami o tym mówili. Jestem ciekawy, czy oni mieli to w planach wcześniej, czy właśnie może gracze ich trochę nakierowali, że to by było dobre, dobre miejsce? Jeszcze też lekko, to jest, jak widzicie, fragment do fabuły, ale bardzo krótki. Też nie chcę za dużo spoilerować, dlatego dużo nie powiem. Po prostu fabuła głównie polega na tym, że, y, po prostu podążamy śladem Miquelli. I tu dochodzimy do momentu, gdzie spotykamy różnych N P C-ów, e, różne questy i jakby podoba mi się to, że każdy N P C też głównie właśnie podróżuje za tą Miquellą. Każdy ma jakieś swoje zadanie. Mamy mm, Mora, który na przykład jest, e, sklepikarzem, mamy Ledę, która jest taką główną przewodniczącą. No po prostu fajnie to wszystko wygląda. Też są fajne, ciekawe questy, niektóre też ukryte, jak na przykład mamy jeden wielki quest Ikona, który, e, prowadzi nas ostatecznie do zabicia, wydaje mi się, że najpiękniejszego bossa, jakiego widziałem. Przemiana pomiędzy pierwszą fazą a drugą jest cudowna, co w tym momencie prawdopodobnie widzicie, bo udało mi się na szczęście to nagrać w całej okazałości. Bo też mamy takie pomniejsze questy ukryte, jak na przykład to, że mamy staruszkę w jednym z pierwszych Legacy Dungeonów, które spotykamy, którą no nie możemy z nią pokazać, bo ona uważa, że jesteśmy zbójnikami, ale jak zabijemy bossa w tej lokacji, założymy jego głowę, to nagle z nią gadamy. No są takie po prostu pomniejsze, ciekawe questy, które no fajnie rozbudowują świat. Fabuła wydaje mi się, że mniej więcej ma sens, ale można było lepiej poprowadzić tą historię tego D L C, mogło to trochę ciekawiej wyglądać, no ale nie uważam, że historia tego D L C jest zła, uważam, że jest dobra. W sumie tyle w tym fragmencie, przejdźmy do następnego.
Trudność. Początkowo miało się to znajdować, y, ten temat w tym samym fragmencie co świat, ale uznałem, że akurat w tym D L C zasługuje ono na całkiem oddzielny segment. Sama gra dla mnie ciężka nie była, ale może być to przez to, że używałem Mimic Teara. Wiem, ja wiem, używanie Mimic Teara, jak tak można, tak wyszło. E, używałem też znaków przyzwań N P C-ów, ale trochę z tym mam inną historię, bo normalnie w Dark Soulsach ja nigdy nie korzystam z takich rzeczy jak na przykład przyzywanie online czy coś takiego, jedynie z czego korzystam to właśnie z przyzywania N P C-ów, ale nie jest to po to, żeby mi oni pomogli, tylko po to, żeby zrobić ich questy. Nie wiem, jak to jest w Elden Ringu, ale wiem, że w dawnych Dark Soulsach, na przykład w Dark Soulsie jeden, żeby poprowadzić dalej quest, jak na przykład mieliśmy Solara, to żeby poprowadzić dalej quest, musieliśmy go przyzwać na przykład do walki z Ornsteinem i Smougiem. A w Dark Soulsie dwa na przykład jak mieliśmy tą Lady z tą taką inną maską, to żeby zrobić jej questa, to też musieliśmy ją tam przyzwać do walki, tylko że ona akurat, e, musiała przeżyć całą tą walkę, żeby quest był dalej poprowadzony. Dlatego właśnie przyzywam N P C-ów do walk, nie po to, żeby było mi łatwiej. Co właśnie widać w najbardziej walce z Final Bossem, z którym się trochę męczyłem, bo zajęło mi ta walka chyba sześć godzin, co w ogóle mogliście widzieć na moim Twitchu, więc serdecznie was zapraszam. Twitch T V slash BitMortem. Czasem jak chcecie sobie pooglądać, to tam czasem odpalam sobie właśnie wieczorny streamek z gierek. Yy, tylko muszę was ostrzec, przez najbliższe trzy tygodnie nie będzie streamów, bo mam wyjazdy, ale później mało jak od razu wracam, to mam zamiar grać w Dark Souls trzy, Archthrones i całe przejść, bo to jest ten taki moc, co tam ostatnio wyszedł, w którego jeszcze nie grałem i mam zamiar. Teraz chcę wam powiedzieć, że szczerze, jedynym problemem w tym walce, która mi sprawiła, ten boss jest łatwy, ten boss nie jest trudny. Ten boss uważam go za łatwego bossa, ale jedyny problem, który mi sprawił, to to, że przyzwałem N P C-ta, który o wiele utrudniał mi tą walkę. Jak coś, to nie przyzywajcie, nie polecam. Jeśli chodzi o całą trudność D L C, dla mnie jakoś D L C nie było trudne, miało oczywiście fragmenty, w których tam kilka razy umierałem. Z bossami max miałem chyba trzy próby czy coś takiego, no i licząc Messmera, z którym trochę więcej przepróbowałem, i Final Bossa, ale wydaje mi się, że to po prostu trudność polega na tym, że trzeba się nauczyć, tak jak w każdych Dark Soulsach, ataków tych bossów. To nie ma tak, że o, y, y, tu od razu sobie pach, pach, jesteś wymaksowany i zabijasz wszystko. No nie, po prostu musisz się nauczyć, jakie mają ataki, bo też ataki mają takie, że na przykład robimy jeden unik, zrobimy od razu drugi unik, to nas trafi, bo jest atak opóźniony. Nie wiem, czy From Software tak robi to specjalnie, czy jak, ale po prostu musisz dobrze wyczuć, wiedzieć, kiedy jest jaki atak, kiedy zrobić unik, kiedy zrobić skok, kiedy zrobić coś tam, kiedy możesz zaatakować. Trzeba się tego wyuczyć. No co jest raczej normalką w Souls-like. To jest fan z tej gry, ty musisz się nauczyć tego bossa i dopiero wtedy jesteś w stanie go pokonać, to jest normalne. A jeśli chodzi o zwykłych wrogów, to też jacyś trudni nie byli. Oczywiście byli trochę trudniejsi i mniej trudni przeciwnicy jak zawsze, ale nie było jakichś takich, co bardzo, bardzo by sprawiły mi trudność. Prawda jest taka, możemy tu powiedzieć, że Elden Ring jest najłatwiejszym Souls-like'iem ze wszystkich. No a ludzie, którzy grali tylko w Elden Ringa, bo jak wiemy jest to najpopularniejsza gra From Software w tym momencie, Yy, poszli do D L C i się okazało, że D L C jest jednak trudniejszy niż ten sam Elden Ring i wydaje mi się, że właśnie największym elementem, który zmienia poziom trudności, są błogosławieństwa, o których trochę będę więcej mówił w następnym odcinku na temat ogólnie nowości. Yy, teraz mogę wam powiedzieć, żeby nie za dużo mówić, że po prostu działają one jak koraliki i wspomnienia z Sekiro, bo jak wiemy, każde D L C w Souls-like'ach polegają na tym, że idziesz do nich po zabiciu ostatniego bossa i jakby twój poziom w D L C się nie zwiększa. To jakby po zabiciu ostatniego bossa masz prawie identyczny poziom, jak po zabiciu ostatniego bossa w D L C. No, za bardzo twój poziom się nie zmieni, chyba że pójdziesz do D L C wcześniej, ale nie mówimy o tym, więc raczej twój poziom się nie zmienia. Tu jest całkiem to zmienione, mm, bo tak naprawdę tu cały czas rozwijasz postać. Tu właśnie możemy przejść do następnego segmentu. Gra tak naprawdę mogłaby być samą osobną grą. I tu właśnie wchodzi ta alternatywność świata, rzeczy z Eldena. To powoduje, że po prostu D L C Shadow of the Erdtree mogło być całkiem osobną grą. Jakby są tu wszystkie elementy z Elden Ringa. Mamy tu popioły wojny, mamy tutaj łzy, mamy tutaj jakieś tam sobie potworki. No tak naprawdę wszystko z podstawowego. Mamy przepisy, mamy gesty, mamy też bronie. No ogólnie wszystko polega na tym samym. Jedyna jaka jest różnica to to, że nie mamy łez do ulepszania butelek. To, to, tego jedynie nie mamy. To D L C mogłoby istnieć jako osobna gra i by wyszło prawie na to samo. Mm, i to właśnie powodują te błogosławieństwa. Błogosławieństwa, które są w stanie ulepszyć dość mocno naszą postać. No tak naprawdę ja wchodzę do D L C mając na przykład osiemset obrażeń w podstawowej grze, w D L C mając fulla już tego, co zrobiłem, pod koniec miałem tysiąc osiemset. Jakby o tysiąc obrażeń to jest, no, to jest ponad dwukrotność tego, co miałem, jeśli o to chodzi. Mm, więc tak, to trochę zmienia postać rzeczy, bo trochę levelowanie, upgrade'owanie swojej postaci powoduje to, że to jest całkiem osobna gra. I z jednej strony jest to plus, z drugiej minus, bo ty musisz mieć te elementy, a te elementy znajdują się podczas eksplorowania mapy. To właśnie jest ten plus i minus, bo plusem jest to, że jak masz wymaksowaną postać, to nie możesz lecieć sobie przez to D L C jak chcesz, tylko też masz jakiś problem i tak musisz zabić Mohga, żeby pójść do tego D L C. Więc musisz co nieco mieć zrobione i wtedy możesz pójść do tego D L C i tak nie będzie takie łatwe, nawet jak masz wymaksowaną najlepiej postać. Oczywiste jest to, że jak masz builda zrobionego, będzie ci łatwiej, no ale nie będzie to takie łatwe bez tych błogosławieństw, bez tych fragmentów ostrodrzewa czy tam prochów czcigodnego ducha. Tu przechodzimy do w sumie tego, dlaczego uważam, że D L C jest lepsze niż Elden Ring. Dlaczego tak uważam? Przez to, że ta gra jest jakby nowym Elden Ringiem. Ja to nazywam alternatywną wersją gry. Właśnie tu chodzi też o alternatywność świata, że ten świat jest bardzo podobnie zbudowany, ma bardzo dużo wspólnych elementów. Jak na przykład w naszym przypadku w podstawowej, w Ziemiach Pomiędzy mamy Rennale, tutaj mamy Relany, też obie te postacie, te bossy też mają czary związane z księżycami, więc to też jest po, po, po jakaś alternatywna wersja. Tak samo jak mamy w podstawce Spirit Tree, tutaj mamy te wielkie piece, tak, tak się to nazywa, wielkie piece, które wyglądają jak tak naprawdę jeden wielkie ognisko. Nie pamiętam, jak się nazywa, to takie metalowe, ale to pewnie wrzucę, jak się to nazywa, bo nie zapomniałem. To takie metalowe, w którym w środku jest ogień. Nie pamiętam po prostu tego nazwy, ale często w grach jakieś jeszcze coś takiego. Obie te istoty wydrapiają właśnie łzy do butelki, do tej naszej yy, lepszej butelki i to jest właśnie ta alternatywna wersja, że jakby tu jest każdy element Elden Ringa, tylko że jest on, ja uważam, że jest ulepszony, jest lepszy i jeszcze dodaje nowości i dlatego wydaje mi się, że jest to po prostu lepsza wersja Elden Ringa, bo to D L C mogłoby działać jak całkiem osobna gra. Świat jest oczywiście mniejszy, dlatego po prostu uważam, że ta gra sama w sobie jest lepsza. No jednak kosztowała też sto siedemdziesiąt złotych, to jest dość mocna cena, ale no szczerze, ja uważam, że warto zagrać w to D L C. Nie wiem, czy w... Kurde, problem jest taki, że te błogosławieństwa minusem może być tego, że drugi raz się już nie będzie chciało tak w to grać, bo jednak, żeby przejść to D L C, ty musisz znajdować te wszystkie elementy, eksplo-, eksplorować ten świat, zdobywać te elementy, nawet jak masz mapę, to i tak musisz latać po tej mapie, to to nie będzie takie fajne i pocieszne, ale jeśli patrzeć tak jak ja patrzę na tą grę, że jak osobna gra całkiem, no to po prostu wydaje mi się, że to jest najlepszy sposób patrzenia na to D L C. To nie jest takie rozszerzenie, to jest, mówię, alternatywna wersja. Tak by według mnie mógł wyglądać Elden Ring i wtedy stwierdzenie, które użyłem na samym początku, że nie jestem wielkim fanem Elden Ringa, gdyby tak początkowo wyglądał Elden Ring jak to D L C, to byłbym fanem tego Elden Ringa. To D L C mi się podoba też przez to, że jest trudniejsze, bo ja najbardziej w Souls-like'ach lubię to, że te gry są trudne, że muszę się pomęczyć z tymi bossami, a nie, że idę i rozwalam wszystko, no bo wtedy czuję, że jakby ten typ gry nie ma sensu, no bo nie na tym polega ta gra, jakby te gry nie polegają na tym, żeby były łatwe, że możesz sobie chodzić siu, siu, siu i zabijać wszystko jak chcesz. No nie, ale mogłoby być to samym osobną grą i by wyszło na to samo, tylko że świat by był bardziej zapchany, więc nie wiem, czy by nie był nudniejszy, bo musiały być też inne elementy, ale mogłaby być to działać jako osobna gra, gdyby to jeszcze trochę rozszerzyć. Wydaje mi się, że to tyle. No to już podsumowując, mam nadzieję, że ten odcinek wam właśnie pokazał, dlaczego uważam, że samo D L C jest lepsze niż Elden Ring, bo po prostu mogłoby być osobną, samodzielną, lepszą grą. Y, też poziom trudności jest cięższy, co mi się bardziej podoba, bo w tych grach, no jednak gra musi być ciężka, żeby No, chodzi mi o Soulslike'i. No, Soulslike'i muszą być ciężkie, żeby w ogóle miały sens, a Elden Ring do najcięższych nie należał. Yy, no, więc po prostu mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie lajka, zostawcie suba, wbijcie na mojego TikToka i Twitcha. No i zapraszam was do moich następnych filmów. A, jeszcze wspomnąć. Tak jak zauważyliście, nie ma tu segmentu w końcu o nowościach, który początkowo miał się tu znajdować, ale uznałem, że wtedy film byłby za długi i po prostu nowości wejdą jako kolejny film następny, może nawet przed tym filmem o alternatywności świata D L C, a zwykłego Elden Ringa. Mm, może tak za tydzień wpadnie czy coś. No to po prostu dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym.